Kilka decyzji, blisko 10, o warunkach zabudowy i niektóre z tych budynków już są w fazie projektowania, bo po warunkach zabudowy inwestor we współpracy z architektem rozpoczyna proces projektowania budynku. Niektóre z nich, podejrzewam, że w niedługim już czasie będą występowały o, znaczy nie budynki będą występowały, tylko ci inwestorzy będą występowali o pozwolenie na budowę i będą składać projekty.
A czy na przykład prezydent może nam obiecać, że załóżmy biuro architektury, które się zajmuje wydawaniem zgody, będzie w odpowiedzi jakby na ten boom będzie też, znaczy będą zatrudnieni nowi urzędnicy, którzy jakby usprawnią pracę tego, bo to chyba tutaj też jest problem, prawda, że jest jeden czy dwie osoby, które tym się zajmują, czy nie można było w ten sposób robić, że więcej?
To nie jest tak, że jest jedna czy dwie osoby. Proszę Państwa, tych urzędników jest oczywiście więcej, natomiast niż dwie osoby czy pięć, ale też trzeba pamiętać o jednej rzeczy. My w tej chwili w ogóle w Polsce przeżywamy dość, no znowu muszę użyć słowa duży boom, jeśli chodzi o budownictwo, tak? My w tej chwili mamy ogromny problem, żeby zatrudnić w biurze architektury osoby, które mają uprawnienia. W tej chwili firmy deweloperskie no niestety są bardziej jakby płacowo konkurencyjne z urzędem i wyciągają wręcz nam z urzędu osoby, które już jakieś nabyły doświadczenie. Więc to nie jest takie proste. A ja chciałem Państwu powiedzieć, że my w Warszawie wydajemy ponad 20 tysięcy decyzji rocznie. To są decyzje o warunkach zabudowy i pozwolenia na budowę. Ponad 20 tysięcy. To nie jest porównywalne w żadnej skali z Wrocławiem, bo to często się daje przykłady, tak? Ale to naprawdę, proszę mi wierzyć, nie skala, że Warszawa jest większa, to jest tylko jeden z elementów, ale ilość chętnych inwestorów, którzy zgłaszają się do danego miasta, jest u nas kilkakrotnie większa niż w Poznaniu, w Gdańsku. Tylko część tych projektów tak naprawdę po jakimś czasie uzyskuje decyzję, czy w ogóle inwestorzy się potem wycofują, nawet jak mają decyzję. A Państwo na końcu widzicie tylko jakąś część, tak? A my obrabiamy dziesiątki wniosków, które są składane w Warszawie przez różne światowe i polskie firmy.
Okej.
Myśmy w roku 2006 było wydanych pozwoleń na budowę 18 tysięcy mieszkań. W roku 2007 wydaliśmy pozwoleń na budowę na ponad 30 tysięcy mieszkań. 30 tysięcy mieszkań to jest mniej więcej 80 tysięcy osób mieszkających. To jest właściwie wydanie decyzji na budowę nowego, wcale nie małego 80-tysięcznego miasta w jednym roku. Więc proszę Państwa, to jest ogromna praca i ogromny wysiłek. Natomiast Budynki wysokie to jest pewien tylko jakby element tej całej układanki, oczywiście bardzo istotny i mający znaczenie, szczególnie jeżeli patrzymy na ten wizerunek miasta, bo różnego rodzaju osiedla budowane, czy to w Białołęce, czy w Ursusie, no one nie, aż tak bardzo nie rzutują być może na wizerunek, aczkolwiek no też jakby świadczą o rozwoju tego miasta.
Dlatego tej pustoszeją, tylko żeby właśnie na przykład ulica Żelazna czy Grzybowska odżyła, żeby tam coś działo się także wieczorami. Wiem skądinąd o takim przykładzie pojawia się taka koncepcja, żeby ulicę Towarową przerobić na warszawskie Champs-Élysées. Taka propozycja została miastu złożona na piśmie przez jednego z warszawskich architektów i ten architekt skarży się, że nawet odpowiedzi nie dostał i z goryczą mówi, że zamierzacie przerobić Towarową na obwodnicę Śródmieścia, a nie na Champs-Élysées.
No wie pan, panie redaktorze, bo po prostu ci urzędnicy w biurze architektury tak szybko pracują nad tymi wieżowcami, że nie mają czasu odpowiadać na takie pytania jeszcze. Jak pan jeszcze pogania, to będzie jeszcze gorzej. Ja państwu powiem tak, w ogóle to jest, po pierwsze to trzeba sobie powiedzieć tak.
To nasza wina, jak zawsze.
Ciężko jest w ogóle wymyślić tak, żeby wszystkich zadowolić. To jest w ogóle, ale to jest właściwie prawie niemożliwe. Pan mówi o tym, żeby ożywić Towarową, a ja panu powiem tak, a ja mam też duży problem, żeby ożywić Stare Miasto. Bo na Starym Mieście, jak ktoś powie za 50, no to zdrowie, to jest krzyk, że trzeba to zamykać wszystko, bo to ma o 10 już być martwe i my mówimy o ożywianiu centrum, którego nie mamy, tak? Zbudujemy, dopiero będziemy to ożywiać, a tam, gdzie mamy właściwie już ożywione, tak by się wydawało, to robimy wszystko, żeby się, broń Boże, jakieś życie tam nie zagnieździło, bo jak się tylko życie pokaże, to od razu w łeb i do widzenia, koniec, 10 cisza. No, ja nie znam, ja też dużo nie jeździłem, muszę się przyznać, to niestety. Ale mimo wszystko byłem w Pradze i byłem w paru innych miastach europejskich, jednak te centra miast, starówki, to są miejsca, które mają za zadanie ściąganie do tego miasta turystów, oferowanie pewnych atrakcji, oferowanie pięknych przestrzeni i możliwości ich wykorzystania, nie tylko o 6 rano, czy o 7, albo w ciągu dnia, bo często jest tak, że ludzie przyjeżdżają, muszą załatwiać różne sprawy, a wieczorem, no, chcemy, nie chcemy, chcieliby czasami gdzieś pójść na spacer, usiąść, napić się lampki wina i tak dalej. Niektórzy piją niestety więcej i to rzeczywiście może być uciążliwe, no ale takie są też realia, tak?
Jeśli chodzi o te przestrzenie, mówi Pan, co my robimy, żeby te budynki nie były takie obce i takie zupełnie na zasadzie przyszli, postawili, tak jak szafę i poszli dalej. Oczywiście to musi być budynek, który jest wkomponowany i właśnie temu jest podporządkowane to, o czym rozmawiamy. Pan mówi, we Wrocławiu tak szybko tam prezydent powiedział wydać i już wydali. Może jest taki genialny, tak? A u nas jest tak, że my kłócimy się z inwestorem, bo inwestor mówi, my chcemy tak postawić, a my mówimy nie, może byście się zastanowili, może troszkę smuklej, może trochę przestrzeni, może jakiś plac, może ta ulica i ten chodnik będzie wchodził w budynek, żeby to było bardziej przyjazne ludziom, żeby to było, że jak idziemy chodnikiem wzdłuż Towarowej, to żebyśmy nie szli wzdłuż ściany, tylko żebyśmy szli i żeby była zieleń, żeby była fontanna, żeby była jakaś przestrzeń właśnie dobrej jakości. Dobra jakaś, dobre otoczenie, nie takie obce. To trwa, dlatego że niech Państwo sobie nie myślą, że oto dobrzy inwestorzy przyjechali do Warszawy, żeby wydać miliony dolarów czy euro i tylko złe władze miasta tego jakby nie chcą zaakceptować. Ci inwestorzy, ich głównym celem w większości przypadków, bo ja muszę powiedzieć, że spotykam się z inwestorami, którzy przynajmniej werbalnie mówią nie tylko o biznesie, ale o tym, że chcieliby, żeby było ładnie i żeby było atrakcyjnie i dobrze dla miasta, ale tych jest może 1/3. 2/3 generalnie przychodzi i mówi, że chce zrealizować jakiś projekt i oni głównie chcą zarobić. I to ta wojna z nimi, czy ta walka z nimi o to, żeby nie tylko myśleli o biznesie, ale również o tym, o mieście, o jego mieszkańcach, o tym, żeby to było przyjazne, to zajmuje te tygodnie na wypracowanie tych decyzji. To nie jest takie proste. Ja bym mógł dawać przykłady takie klasyczne, nie jestem na to przygotowany, bo to by za pomocą wizualizacji by trzeba pokazać, jak inwestor z budynku, no, z koszmarnego budynku, tak, po miesiącami jakby dochodził na skutek współpracy z biurem architektury do projektu, który jest projektem dobrym, powiedzmy, no przyjaznym, jakby dba o te właśnie o tą przestrzeń miejską i tak dalej. Ale to nie jest tak, że my powiemy, że my myśmy tak chcieli, a inwestor mówi, dobrze panie prezydencie, to ja jutro tak zrobię i przyniosę. Nie, nie. On wie, że on na tym traci ileś tam tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, więc on się zastanawia, liczy, próbuje nas oszukać, bo mówi, tutaj zrobiłem, ale tam doda gdzieś z tyłu, myśli, że nie zauważymy. No, to jest taka niestety szarpanina z tymi inwestorami, więc to nie jest to, że my nie chcemy, czy my długo, czy my to. Właśnie w imię dbania o to, żeby nie powstawały jakieś koszmary, to trzeba niestety czasu, bo ten inwestor jednak chce też na końcu na tym zarobić, a jak chce zarobić, to
Może nie podwieźć domu.